Mój poranek zaczyna się od tego, że budzę się około godziny 6. Jeżeli wcześniej nie wstał Bartek, co rzadko się jednak zdarza, to odsłaniam rolety, ścielę łóżko. To sprawia, że mój dzień od razu jest bardziej poukładany, lepszy, bardziej spokojny. Następnie możecie zobaczyć, że zaczynam dzień od kawy. Mój dzień bez kawy absolutnie nie może się zacząć, a z racji tego, że wchodzimy teraz trochę w klimat już jesienny, to zaczęłam z powrotem przygotowywać wodę, ciepłą wodę z imbirem i cytryną. To mi się bardzo kojarzy z takim klimatem jesiennym. Podczas kawy, zaraz zresztą zobaczycie, notuję, robię notatki związane z tym, co chcę osiągnąć, jak się czuję i jakie mam wdzięczności za ten albo za poprzedni dzień.
Dzień dobry, robaczki. Teraz możemy w końcu porozmawiać. Chciałam tylko szybko omówić temat tego, co robię, co zapisuję w moim dzienniku. Ostatnio wspominałam o tym w poprzednim filmie, ale pomyślałam, że tutaj w tym poranku, czyli mojej porannej rutynie, czy tym, co zawsze robię rano, pokażę Wam tutaj trochę bardziej szczegółowo i wtedy przejdziemy do dalszych punktów dnia. Tak jak ostatnio mówiłam, to nie musi być jakiś mega długi wywód. Patrzę, czy mam tutaj długopis. Mam. Generalnie w moim przypadku chodzi o to, żeby zapisać sobie po pierwsze to, jak się czuję z rana i to może być wszystko. To mogą być takie rzeczy związane z tym, jak się czujesz fizycznie, jak się czujesz psychicznie, albo może jakie emocje tobie towarzyszą. I to mówiłam już w ostatnim filmie, że robię dlatego, żeby potem w ciągu dnia mieć lepsze zrozumienie samej siebie. Robię to już, myślę, z miesiąc, a może nawet dłużej. I póki co zamierzam kontynuować. Docelowo myślę, że ten dziennik rozwinę na coś bardziej obszernego, w czym będę prowadziła bardziej formę pamiętnika. Potem piszę, za co jestem wdzięczna. Mogą być to najmniejsze, najdrobniejsze szczegóły, jak na przykład to, że świeci słońce na dworze, a później wypisuję jakieś takie rzeczy, które bym chciała w ciągu dnia zrobić i wykonać. I to są właściwie tylko te trzy rzeczy, które rano zapisuję, jednocześnie wypijając swoją kawę.
Ewentualnie jakąś wodę, herbatę, cokolwiek lubicie. To jest takie 5-10 minut tylko i wyłącznie dla mnie albo dla Ciebie.
Następnie, jak ostatnio też wspomniałam Wam przy moim ostatnim filmie, poświęcam około 5-10 minut na medytację. Używam do tego jakiejś tam przypadkowej zupełnie aplikacji, która akurat mi się spodobała, ale próbuję być w tym jak najbardziej systematyczna i wdrożyć to na co dzień. I teraz tak, jeżeli nie wybieram się na siłownię tego konkretnego dnia, to w tym momencie wskakuję na bieżnię i robię takie 45 minut spokojnego marszu, trochę pod górę. Myślę, że tempo jest tak na poziomie 6, a wysokość na poziomie 6 do 8, ale to dotyczy tylko i wyłącznie tych dni, w które nie wybrałam się na siłownię. No i teraz czas na prysznic. Tutaj pokażę Wam kilka moich ulubionych kosmetyków, kremu na dzień, który ostatnio używam, serum do twarzy, które ostatnio używam, balsam do ciała, to wszystko praktycznie jest z jednej firmy, o ile dobrze pamiętam, włosy i wtedy zabierzemy się za ostatni etap mojego poranku przed tym, jak zjem śniadanie.
No dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że ten film, bardzo krótki zresztą, Wam się podobał. Oczywiście jest to pewnego rodzaju interpretacja mojej porannej rutyny. Oczywiście nie budzę się w pełnym makijażu, ale byłoby mi to bardzo, bardzo ciężko nagrać bezpośrednio po przebudzeniu. To, co chciałam powiedzieć, to to, że oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że nie każdy ma tyle czasu rano, żeby poświęcić taką część czasu na te wszystkie rzeczy, które ja rano wykonuję. Natomiast myślę, że możecie wdrożyć pewne rzeczy, które Wam trochę pomogą. Jeżeli chodzi o trening na przykład, to wiem, że bardzo zależy od osoby. Niektórzy lubią ćwiczyć wieczorem, inni rano. Niektórzy nie mają możliwości ćwiczyć rano, inni nie mają możliwości ćwiczyć wieczorem, więc trzeba to po prostu przystosować i dostosować do siebie samego. Kolejnym punktem mojej porannej rutyny byłoby zapewne śniadanie, być może sprzątanie, więc teraz przejdę do tego, ale dzień mojego jedzenia i keto jadłospis będzie już kolejnym filmem. A dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!